Witam wszystkich. Mamy tu drzewo do pocięcia. Mam pilarkę Stihla 251. Nie pamiętam, ale ona ma coś koło 3 koni mechanicznych. Może trochę więcej, może trochę mniej. Nie pamiętam. Jest tu założony jakiś marketowy łańcuch. Używany ten łańcuch jest. Tu już widać po zębie, że jest lekko przytępiony, bo się kolor zrobił tutaj na górze. Ja go zaraz naostrzę. Będziemy robić test cięcia. Co wam mogę powiedzieć? Ten łańcuch był już za 2 czy 3 razy ostrzony. Marketowy oczywiście. Jeden minus, co ma ten łańcuch w sobie, to taki, że się strasznie na ogniwkach rozciąga. Bo popatrzcie, zastartowaliśmy z takiego poziomu napinania. Już jest około 2 cm, rozciągnął się nam ten łańcuch i on już też by wymagał tutaj naciągnięcia, ale już się skończyły ograniczniki i myślę, że przy następnym ostrzeniu już będę musiał ściągnąć łańcuch i rozkuć i wyrzucić jedno ogniwko. No i co chciałem powiedzieć. Idę go naostrzyć, zaraz włączę piłę i zobaczycie, jak on fajnie tnie drzewo. Naprawdę, no co do cięcia i jakby powiedzieć, to nie ma co zastrzeżeń, tylko to, że jest miękki, bo się rozciąga. Widzicie, jaki wiór jest? To jest już przytępiony łańcuch. Zaraz go naostrzę i będziemy testować go. My łańcuch po ostrzeniu. Naostrzony jest łańcuszek. Zebrane są ograniczniki. Łańcuch jest naostrzony. Mówię, to jest marketowy łańcuch, jest to używany już dosyć sporo zoszczony. Zobaczymy, jak on działa. Mamy tu mieszane drewno, jest to dąb i inne drzewa też. Także teraz będziemy cięli dęba, zobaczymy, jak to będzie szło.
Mamy tutaj świeżą trocinę i widzicie, jaka jest duża ta trocina. Gruba, jak się ładnie odcina, jak dłuto noża wycina pasy trocinowe. Także to jest naoszczony porządnie łańcuch. I szczerze mówiąc, łańcuch marketowy różni się od profesjonalnego łańcucha tylko tym, że marketówka jest miękkim łańcuchem i trzeba ją troszeczkę częściej naostrzyć, ale też ma dłuto do cięcia, jakby powiedzieć, w dobrym kącie naostrzone i skuteczność jego jest taka sama jak profesjonalnego łańcucha, tylko z wyjątkiem tym, że no zerknijcie, on już się tak rozciągnął, że tutaj wchodzi ryzyko zerwania się łańcucha, bo on, nie wiem czy on do końca oszczenia, bo jeszcze tutaj jest dosyć sporo. Jest jeszcze pół centymetra łańcucha. Jeszcze jest sporo ostrzenia tego łańcucha, bo to do tego ogranicznika się zbiera. Jeszcze sporo jest tego łańcucha, a on już jest tak rozciągnięty, że jemu brakuje napinacza, bo od tego momentu startowaliśmy, to już 2 cm się rozciągnął. No i teraz by wypadało go naciągnąć, ale nie ma możliwości tego zrobienia, bo już się skończyła możliwość napinania tego łańcucha. Także wezmę się zaraz, zdemontuję ten łańcuch i skrócę go o jedno ogniwko, bo szkoda wyrzucić, jak jeszcze coś funkcjonuje. A jak widać na filmiku, w bardzo dobrej kondycji i ładnie, ładnie on tnie i szkoda go wyrzucić. No ale trzeba uważać z nogami, żeby nie zawinęło łańcuchem, jak się zerwie, bo no niestety markowe łańcuchy, nie będę to wymieniał marek, ale markowe łańcuchy są po prostu pod tym względem nieugięte, są sztywne i mało co one się rozciągają i rzadko kiedy one pękają. To już trzeba naprawdę przewinić, żeby łańcuch markowy zerwać.
A tutaj są marketowy. Ten marketowy, no mówię, no jest dobry, tnie fajnie, ale się rozciąga. A jak się rozciąga, to czyli tutaj na tych ogniwkach, tu w tym miejscu, gdzie te nity są, on tam nabywa większego luzu i jest możliwość, że w tym najsłabszym miejscu te ogniwko może szczelić. Czy w tym miejscu, czy w tym, ale one tutaj lubią się zrywać. I dlatego to jest jeden duży minus tego łańcucha. Poza tym mówię, no od firmowych łańcuchów te dłuta tnące się nie różnią. Stopka, która reguluje głębokość cięcia, też jest taka sama. Także to tylko się różni klasą stali, która jest wykorzystana. No jest ta stal po prostu bardziej elastyczniejsza i w ten sposób to wyróżnia te łańcuchy między sobą, bo tempo cięcia drzewa jest takie samo jak i na firmowym, tylko jest ten minus właśnie, że on się strasznie rozciąga, bo to jest miękki łańcuch, ale bardzo fajnie się nim pracuje.